Masz już dość ciągłego powtarzania do dziecka, żeby posprzątało po sobie, odrobiło lekcje, wstało do szkoły, przedszkola. Twoje dziecko zaczyna coś robić dopiero wtedy, kiedy się na nie wydrzesz albo zagrozisz mu czymś. Chciałbyś, żeby w Twoim domu panowała atmosfera życzliwości, żeby Twoje dziecko robiło to, co do niego należy, żeby z Tobą współpracowało i żeby wszystkim Wam żyło się lepiej. Mamy teraz dostęp do wiedzy, podręczniki, webinary, artykuły. I kiedy czytamy jakieś wskazówki dotyczące rodzicielstwa, to wszystko wydaje nam się łatwe. Ale kiedy dochodzi do trudnej sytuacji, to nie możemy tego zastosować. Okazuje się, że dziecko jakoś inaczej zareagowało albo sytuacja jest trochę inna. I wtedy brakuje nam takiej praktycznej wiedzy, wskazówki, co zrobić, kiedy to nie działa. Często też rodzice wychodzą z takiego założenia, jakoś to będzie, przejdzie mu to. No nie pocieszę Cię, mówiąc, że nie przejdzie. Z doświadczenia pracy z rodzicami widzę, że im starsze dziecko, tym trudniej jest nauczyć go czegoś, egzekwować coś od niego, uczyć go tej odpowiedzialności, samodzielności, współpracy z nami. Specjaliści mówią, że przez pierwsze 8-10 lat życia dziecka budujesz z dzieckiem relacje, budujesz w nim nawyki, budujesz w nim taką samodzielność, świadomość, odpowiedzialność i to potem kiełkuje na wiek nastoletni, na jego dorosłość. Potem opowiem Ci o przykładzie moich klientów, gdzie bardzo dobrze to widać. Z doświadczenia pracy z rodzicami nastolatków widzę, że ciężko jest je nakłonić, ciężko jest je zachęcić do współpracy, do obowiązków. Rodzice często płaczą i mówią: Iza, tak mi ciężko, tak żałuję, że nie zrobiłem nic z tym wcześniej. Pomyśl o tym, jak nieposłuszeństwo Twojego dziecka, jego niesłuchanie odbiera Ci energię. Jak kłótnie, przepychanki psują atmosferę w Waszym domu. Czy chcesz tak spędzić najbliższe lata? A teraz pomyśl o tym, że Twoje dziecko odkłada swoje ubrania na miejsce, sprząta w domu, pomaga Ci w kuchni, odnosi po sobie talerze, bez przepychanek, odrabia lekcje, idzie umyć zęby, kładzie się spać. Atmosfera w Waszym domu się poprawia, jest między Wami dużo życzliwości, miłości, wzajemności. Czy to jest realne? Ja nazywam się Iza Kubalska i jestem nauczycielem, pedagogiem, jestem edukatorem pozytywnej dyscypliny. Przez 12 lat byłam nauczycielką, jestem mamą i wielokrotnie doświadczyłam frustracji z tego powodu, że dzieci mnie nie słuchały. Odkąd zmieniłam podejście i narzędzia, widzę, jak poprawiła się moja relacja z dziećmi. Jest między nami dużo więcej życzliwości, wsparcia, współpracy. Też widzę, jak poprawiła się relacja między nimi a rówieśnikami.
I teraz na przykład jak wychodzimy gdzieś na spacer albo oglądamy jakiś film i moje dzieci widzą, jak rodzice krzyczą na swoje dzieci, to mówią: mamo, przydałoby się, żeby ten pan poszedł do ciebie na kurs. Moi synowie doświadczyli zmiany i wolą zdecydowanie komunikację opartą na szacunku i wspólnym szukaniu rozwiązań. Teraz pracuję z rodzicami i nauczycielami i pomogłam już setkom nauczycieli i rodziców dogadać się ze swoimi dziećmi i cieszyć się na nowo z macierzyństwa, z rodzicielstwa, z przebywania z dziećmi. I często oni mówią już po pierwszym spotkaniu: i za to działa. I czy to jest jakaś magia? Nie, to nie jest magia. Ja w swoich kursach mówię o tym, dlaczego dzieci się źle zachowują, o co w tym trudnym zachowaniu chodzi i to często jest ten brakujący puzzle, który sprawia, że dużo łatwiej jest nam zrozumieć trudne zachowanie dziecka. W podziękowaniu za to, że tu teraz ze mną jesteś, podzielę się z Tobą narzędziem, które pomoże Ci lepiej dogadać się ze swoim dzieckiem i zachęcić je do współpracy. Nazywa się to stanowczość i życzliwość jednocześnie. Z jednej strony możesz dla swojego dziecka być rodzicem życzliwym, empatycznym, wyrozumiałym, a z drugiej strony możesz być stanowczy i trzymać się tego, co zapowiedziałeś. Podam Ci przykład z mojego domu. Mój syn chciał oglądać bajkę Inspektora Gadżeta. I tuż przed tym, jak zaczął oglądać, ustaliłam z nim, ile odcinków obejrzy, a potem poprosiłam go, żeby powtórzył, jak to zrozumiał. Kiedy ten odcinek zapowiedziany, końcowy się kończył, to powiedziałam mu, żeby wyłączył bajkę. On powiedział, że nie, nie chce wyłączyć, chce obejrzeć następną. I tutaj, stosując najpierw życzliwość, powiedziałam: widzę, że dalej chciałbyś oglądać tę bajkę, że bardzo Ci się podoba. I stanowczo, trzymając się tego, co zapowiedziałam, powiedziałam jednocześnie: czas już minął. Ty wyłączasz telewizor, czy ja? Jeśli często ulegałeś w takich sytuacjach dziecku, to pierwsze takie komunikaty będą powodować bunt i niezadowolenie Twojego dziecka. Ale jeżeli będziesz trzymać się tego, co zapowiedziałeś, nie ulegniesz, nie dasz mu obejrzeć kolejnej bajki, tylko zgodnie z umową zakończycie oglądanie, to Twoje dziecko z każdym kolejnym razem będzie łatwiej i lepiej reagować na Twoje nie, taka była nasza umowa. Możesz też użyć ograniczonego wyboru, o którym wspomniałam. Ty wyłączasz czy ja? Kiedy Twoje dziecko powinno już umyć zęby i mówisz do niego: widzę, że się świetnie bawisz, tutaj jesteś życzliwym rodzicem, widzę, że się świetnie bawisz, że nie możesz przestać budować z tych klocków, tak Ci się to podoba. Jednocześnie pora już na mycie zębów. Idziesz do łazienki jak żołnierz czy jak ninja. Kiedy dajesz dziecku wybór, przekierowujesz jego uwagę, ono się koncentruje na tym, że ma coś wybrać I wtedy łatwiej Ci jest zachęcić je do współpracy, do tego umycia zębów. Bycie stanowczym i życzliwym rodzicem to bezpieczny styl więzi. A badania naukowe pokazują, że to jest najzdrowszy model wychowywania i że dzieci wychowywane w tym stylu w dorosłości są szczęśliwymi, spełnionymi ludźmi, otwartymi na świat. Dzięki życzliwości budujesz z dzieckiem więź, pomagasz mu budować poczucie własnej wartości, a dzięki stanowczości uczysz dziecka trzymania się zasad, wyznaczasz granice, dzięki którym czuje się bezpiecznie. Lubię porównywać stanowczość i życzliwość do drzewa o takim dużym, stabilnym pniu, o głębokich korzeniach. Stanowczość, rodzic, drzewo, który stabilnie stoi, trzyma się zasad, wyznacza granice, nie da się go przesunąć. Z drugiej strony drzewo jako symbol życzliwości, czyli rodzic, który jest uważny na dziecko, spokojny mimo tych burz, które dzieją się w głowie dziecka, mimo trudnych zachowań, to ten rodzic stoi, jest stały w swoich uczuciach, jest życzliwy, dziecko może się schronić, tak jak człowiek pod drzewem w czasie upału czy deszczu, tak dziecko może się schronić u rodzica i doświadczyć od niego bliskości, życzliwości, miłości. Rodzicom, którzy ze mną pracują, daję mnóstwo narzędzi, które właśnie pomagają budować to rodzicielstwo oparte na stanowczości i życzliwości równocześnie. I też dopasowujemy to do warunków rodziny, do tego, na co w danym momencie rodzic, dziecko jest gotowy. W swojej pracy pracuję głównie metodą pozytywnej dyscypliny, która ma aż 52 narzędzia. Są różne sposoby na to, żeby dotrzeć do dziecka, żeby nauczyć go współpracy, odpowiedzialności. I niektóre, tak jak te, o których wspomniałam wyżej, są wspierające, ale też mamy takie, które są przemocowe i działają na krótką metę. Kluczową kwestią przy nieposłuszeństwie dziecka jest to, żeby się skupić, dlaczego dziecko się źle zachowuje. I często właśnie dotarcie do tego, dlaczego ono źle się zachowuje, jest takim przejściem przez magiczne drzwi. To otwiera przestrzeń, otwiera inną rzeczywistość, co zbliża nas do dziecka. I u różnych dzieci przyczyna tego trudnego zachowania może być inna. Na przykład nasze dziecko nie chce umyć zębów. I z jednej strony może mieć taką chęć decydowania o sobie, dlatego się buntuje i mówi nie, że nie zrobi tego. I to wynika z tego, że potrzebuje o czymś zdecydować, potrzebuje czuć się ważny, brany pod uwagę.
Z drugiej strony dziecko może mówić nie, nie umyję zębów, bo wcześniej mu czegoś zabroniliśmy, zakazaliśmy mu czegoś i on w takim odwecie, żeby się na nas zemścić, odmawia nam współpracy. I tutaj dziecko ma przekonanie, jestem zraniony, więc będę ranił ciebie. My dorośli też często wchodzimy w tę taką strategię zemsty, odwetu, kiedy ktoś nas zrani, kiedy ktoś powie nam coś przykrego. Za tym buntem, nieposłuszeństwem dziecka kryją się różne zachowania, które wymagają różnego, innego podejścia. Już wiesz, jak to jest u Ciebie, ile Cię to kosztuje. I też wiesz z tego, co powiedziałam, że nie będzie lepiej, jeśli czegoś z tym nie zrobisz. I mam pytanie do Ciebie, czy jesteś gotowa, jesteś gotowy zająć się tą relacją z dzieckiem, bo ja mówię Ci, że są sposoby na to, żebyście się dogadali. Tylko czy jesteś gotowy się tym zająć? Jeśli będziesz unikać tego tematu albo powtarzać to, co robiłeś do tej pory, a to ewidentnie nie działa, bo nie byłoby Cię tutaj, to Wasza przyszłość nie wygląda dobrze, bo wzajemnie będziecie się nakręcać i Wasza relacja będzie po prostu trudniejsza. Rodzice, z którymi pracowałam, mieli syna nastolatka, który przychodził ze szkoły do domu, zasiadał przed komputerem, sprzętem, grał, spędzał godziny w internecie. I kiedy rodzice próbowali egzekwować od niego wykonywanie obowiązków, zaangażowanie w domu, odcinali mu Wi-Fi albo zabierali sprzęt, to wpadał w taki szał, taką agresję, że demolował swój pokój, demolował wszystko, co miał pod ręką. Wobec tego rodzice byli bezradni i bardzo ciężko było wyprowadzić i nauczyć, zaszczepić w tym chłopcu taką chęć, żeby współpracować, żeby wywiązywać się ze swoich obowiązków, bo we wcześniejszych latach rodzice nie uczyli go tego, albo za mało go tego uczyli. Mam dla Ciebie propozycję, w której pokażę Ci kilkadziesiąt sposobów na dogadanie się z dzieckiem, na to, żeby Twoje dziecko Cię posłuchało, dostrzegło Twoje potrzeby, potrzeby całej rodziny i żebyście ze sobą współpracowali. Zapraszam Cię na program Dogadaj się z dzieckiem, które Cię nie słucha. To 5 spotkań ze mną na żywo, gdzie będziemy na bazie praktycznych przykładów z mojego życia, z życia innych rodziców, uczyć się tego, jak współpracować z dzieckiem, jak budować z nim zdrową, opartą na szacunku, miłości relację. Na każdym z tych spotkań będziesz mógł zadać mi pytanie właśnie w temacie niesłuchania, nieposłuszeństwa dziecka. Razem możemy dotrzeć do tego, żeby Twoje dziecko Cię słuchało, reagowało na to, co mówisz i żeby było coraz bardziej odpowiedzialne.
Często rodzice, z którymi pracuję, jak zaczynają stosować te sposoby, to mówią: Iza, to działa, to naprawdę działa, to jest jak magia.
Doszłam do wniosku, że moje krzyki nie działają, że moje kary nie działają, że moje wychowywanie dzieci takie, jakie ja znam, nie działa. Wiesz, jest pełno książek, jest pełno psychologów, nauk, pełno w sieci jakichś filmików. Ty miałaś taki gotowy, opracowany program podany na tacy. I mówię, ja z tego muszę skorzystać. Kiedy dajesz przykłady z twojego własnego doświadczenia i z twojego życia, w relacji z twoim mężem, z twoimi dziećmi, to buduje taką bliskość. I po prostu to dziecko zaczyna pięknie wyciszać się, uspokajać. Jak ja będę wrzeszczeć, to jedno będą jeszcze bardziej wrzeszczeć. Przecież się nie uspokoją przy wrzeszczącej matce. Marsz do pokoju nie działa, nigdy nie działało, ale ja nie powiedziałam, co po prostu inaczej, jak inaczej to mam zrobić. I zadałaś mi taki wachlarz możliwości, że ja mogę sobie nimi, wiesz, operować jak chcę po prostu. W każdej sytuacji, w której potrzebuję jakiegoś rozwiązania. Nawet mam ściągawki wydrukowane z jakimiś tam odpowiedziami.
Zrozumiałam, że aby osiągnąć określone cele, trzeba temu poświęcić jednak chwilkę czasu. Natomiast efekty są niewspółmierne do tego czasu, który należy poświęcić. W zasadzie po niedługim czasie od kursu, bo to był 1-2 dni, sytuacja się diametralnie zmieniła. Mąż był bardzo zaskoczony, że z dziećmi można tak współpracować i że one w zasadzie, że tak powiem, chętnie w to wchodzą i jest dużo przyjemniej w domu. Czuję się, że tak powiem, dużo bardziej dowartościowana w macierzyństwie, właśnie przez to, że dzieci odpowiadają na to, co ja mówię. Jesteś taka strasznie konkretna i nie ma czegoś takiego, że wiesz, zastanawiasz się, nie wiem, doczytam coś tam jeszcze, tylko widać, że ty to masz, ty to przepracowałaś, umiesz.
Masz dość przepychanek ze swoim dzieckiem, ignorowania Twoich poleceń, a chcesz poczuć ulgę, spokój i szacunek w Twoim domu? Sama przeszłam ten proces i przeprowadziłam przez ten proces setki nauczycieli i rodziców. I pokażę Ci, jak dogadać się z dzieckiem, które Cię nie słucha. Zapraszam Cię na kurs Dogadaj się z dzieckiem, które Cię nie słucha. Będziemy spotykać się w środę od 22 lutego w godzinach od 20:30 do 22:00. Nasze spotkania będą składać się z dwóch części. Pierwsza część to część merytoryczna, gdzie na przykładach mówię o sposobach, jak reagować na nieposłuszeństwo dziecka, jak zachęcać dziecko do współpracy, jak budować z nim relację opartą na szacunku, miłości, wzajemności.
Oraz drugiej części sesji pytań i odpowiedzi, gdzie będziesz mógł zadać mi pytanie do tego konkretnego tematu. Po każdym spotkaniu otrzymasz ode mnie materiały PDF, które będą ściągawką, podsumowaniem naszej pracy na spotkaniu, które pomogą Ci wprowadzać w codzienności to, czego uczymy się na spotkaniach. Otrzymasz też dostęp do nagrania naszego spotkania. Jeśli zapiszesz się na kurs, otrzymasz też dostęp do zamkniętej grupy na Facebooku, gdzie będziesz mógł zadać pytanie, podzielić się swoją refleksją, poczuć ducha wspólnoty z innymi rodzicami, którzy mają dokładnie takie problemy jak Ty. Nad grupą będę czuwać ja i odpowiadać na Twoje pytania i wątpliwości w temacie naszego kursu. Tematy, które poruszę w czasie naszych spotkań, to sprzątanie po sobie, odrabianie lekcji, sprzątanie pokoju, obowiązki domowe, wychodzenie z domu, powrót z placu zabaw, zakupy z dzieckiem, słodycze, telefon, komputer, tablet, telewizor, wstawanie, kładzenie się spać, mycie zębów, kąpiel. Kurs kupisz, klikając w przycisk Kup teraz. W dalszych krokach możesz dokonać zakupu przez przelewy 24, przez Blika lub przez przelew bankowy. Po dokonaniu płatności dostaniesz maila ze wszystkimi szczegółami. Zapraszam Cię na program Dogadaj się z dzieckiem, które Cię nie słucha. Do zobaczenia.